Wioska.
Znaczy wioskę?
Tak, tepnij się do mnie.
Tepaj, Matraksiu.
To z jakimś domkiem takim piętrowym.
No.
Ile jabłek, chlebów i ziemniaków.
Ziemniaki brać, marchewki też, jak są. To na uprawy potem, nie?
Wziąłem.
Może pójdziemy w kimę, co?
Tutaj.
Czy będziemy płynąć?
Nie, idziemy
Zero do spania.
na noc do łóżka. O ty, mały ten. Mały villager.
Ja pierdzielę, nie mam miejsca w ekwipunku w ogóle.
Ja też. Czekaj, skórzane buty mogę wypierdolić. Ale też, skórzane buty. Kakao zostawiam, węgiel zostawiam. Po chuj mi bruk wrzucasz? Ty, złoto jest moje. Ja mam złoto. Tam w tym piętrowym domku byliśmy, to te, te ziemniaki zgarnęliśmy.
Dobra, robimy łódki.
No.
To postaw ktoś craftinga. No tak, tylko drewna nie ma.
Masz. Dziecko podeszło do Jacoba, chyba nie wie, co się stanie. Bierz ten crafting.
No.
A no i już Jacob gwałciciel powiedziałem.
Villagerów zabija.
Dobra, płyniemy. Maniek.
Czekaj, ten crafting muszę wziąć, tylko co tu wypierdolić? No bo kurwa...
Siebie.
Czemu ja płynę sam? Ty kurwa MatraXa pelerynka tak do góry stanęła jak taki spoiler. Którą się zmienia tę kamerę?
F pięć.
F pięć.
O! Patrz! MatraX pod wodą. Portal jaki duży.
A no, portal. Gorilla.
Zatrzym... Zatrzymujemy się?
No tak. Popatrz, co tu jest. Dwa bloki złota.
Jak się wychodziło z łódki?
No shiftem. Dobra. Nieskończony tlen. I kopię.
Kurwa! Nie, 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 złaź z tego! Utknąłem w tym.
Na shift, jak na, jak na shifcie będziesz nad tym stał, to nic ci się nie stanie.
W magmie. Gdzie ty masz te skrzynki, ty widzisz?
Co to?
Gdzie za mną? Jest tam coś...
No tu.
Tlen mi się kończy.
To stań na tych bąbelkach. Co, płyniemy?
Wy arbuzy jak coś macie, nie?
No ja mam prawie staka.
Ja mam dwa.
Dobra, to ja wywalam, żeby nie zajmować miejsca. Biorę mending.
Czemu jak kurwa... Jak się do łódki wsiada?
No, prawym.
Kurwa nie mogłem, klika...
Maniek rozwa...
No!
Co się stało, że wam łódka zatonęła?
No Maniek zaparkował chyba. O, stworzył.
Pierwszy raz miałem taką animację, że łódka tonie.
Jacob, nic do ciebie.
Czemu mi łódka zatonęła?
Siadać!
Jak ja mam tą łódkę postawić?
No kurwa mać.
Z siekiery ją walnę raz.
Czemu ona się niszczy?
Ona tonie.
Od tych bąbelków.
No dobra, a jak ja mam postawić ją na wodzie?
Za prawym. <laughs> Przecież już ją stawiałeś tylko.
Aha, fajnie.
No, świątynia podwodna.
Jak ty jesteś?
Po prawo.
To olać.
Co, dusi cię ktoś?
Ty, kurwa, wróciliśmy do tej samej wioski?
Tak, jesteśmy w tej samej wiosce.
Brawo, Maniek.
Ty, sorry, bo mi się nie...
Nawigator... <laughs> Na, nawigatorze.
To jest w
Ale fail.
O.
końcu pies G P S.
Hmm.
Pchaj mnie. Kurwa.
A gdzie kot?
No, już go straciłem.
Jak to?
Wtedy na bagnach.
No, Błażej poszedł na paszę.
Muszę sobie nowego. A ja wiem. Każdy będzie mógł sobie zrespić zwierzątko. Jak będziemy mieli domek.
Ja chcę słonia.
<laughs> Nie ma soli.
Każdy może sobie, każdy może sobie zrespić środku. Ja chcę słonia.
<laughs>
O, patrzcie, ten, brama netherowa.
No, już byliśmy w netherowej bramie.
Portal. On tak.
Przed chwilą.
O kurwa. Królowcy!
Jak się świecą.
Ej, MatraX mnie to teraz rozjebało, nie? Wypłynęliśmy z wioski, zatrzymaliśmy się przy bramie, cofnęliśmy się do wioski i płyniemy do tej samej bramy, a Maniek się zachwyca, jakby ją pierwszy raz widział.
Ale fajne te, te, te miśki.
Jakie miśki.
No, te poduszki o te.
Te, kolorowe.
O, no.
Co ty masz za render distance?
Fajne miśki. Ja mam szesnaście.
Z, y, pol...
Diamenty!
Gdzie masz diamenty?
Te niebieskie.
Ale że co no? Ty mówisz, Jacob? Ja mam szesnaście czanków.
Pole widzenia?
Dystansu. No to do widzenia. Render distance.
Mesa.
Kaktus. Nie, trzcina cukrowa.
Kaktusy też.
Tak trochę nie mam, nie mam jak wziąć łódki. Ja to Jacobowi nową.
Trzcinę cukrową też brać?
Ja mam chyba.
Ja mam.
Ja mam dwadzieścia.
Masz? No to będziesz nosił.
Ja mam trzcinę, tak.
A kaktusy też bierzemy?
To będziesz nosił. Ja wezmę kaktusa.
Ty, wioska.
No to
Ja nazbieram patyków.
A nie, nie wioska.
kopalnia. Nie.
Brama niebios!
Nie. Portal.
Portal.
Brama piekieł.
Ale jest y, ta, azalia.
Co?
No, jest.
Co jest w skrzynce? Enchantowany hełm na niezniszczalność trzy, złoty miecz, złote marchewki, złote jabłko. Tylko kurwa, co? Kobla zostawię.
Macie zbroję.
Nie chcę zbroi. Zbroja i tak się zaraz zniszczy.
Ale do Netheru. Jak pójdziemy w już miejsce.
Aha, a po, po chuj mi kamienne narzędzia miejsce zajmują.
Zbroi.
Dobra, wziąłem te złote narzędzia. Tylko jedna skrzynia?
Chłopacy, złoto tu jest! Złoto! Nie wszystko złoto, co się świeci.
To jest tylko jedna skrzynka?
Mhm.
MatraX?
Hmm?
Ty masz sadzonki tropikalnego drzewa?
Mam trzy.
O, to chodź, ja ci oddam, bo mam dwie. Czekaj, ja ci dwie oddam. Tutaj. Proszę. Jak ktoś ma pióro, to dawać.
Nie mam. Wyjebałem jakieś pół godziny temu.
Robimy portal do piekła? O kurwa, robimy portal do piekła.
Najpierw się osiedlmy.
Co?
Najpierw się osiedlmy.
Dobra, to lecimy dalej. Idziemy spać. Co?
A tutaj do kopalni pod Azalią schodzimy, czy nie?
Nie.
A co jest, co jest w kopalni pod Azalią?
To są te bujne jaskinie.
No.
Ten moment, kiedy Jacob wie więcej od Mańka.
Tylko pod jednym pozorem. Bo oglądasz cudzy mienie.
To jest normalnie dirt taki z niebieskimi kawałkami?
No.
Tego nie, nie, nie pamiętałem z, z gry na bajzyczu. Kolor liści nie oznacza różnego rodzaju drzewa, nie?
Nie, kolor znaczy ją. No dalej.
Nie, bo ja wszedłem na drzewo przypadkiem i, i a wy przebiliście pod drzewem i nie mogłem was zlokalizować.
Jest kopalnia. W sensie kamień taki mały.
Ty, a to ja myślałem, że to jest domek, nie? Tu. A to po prostu się zrobiło coś takiego, że tam jest ściana z okienkiem. Kurwa, ej, przypomniało mi się teraz, jak się tego, yy, jak właśnie na tej namesie się zrespiłem, nie? Jako spawn na Nowym Świecie. I umarłem z głodu, bo idę, idę, idę i nigdzie nie było żadnych zwierząt. Ryby zabić czy nie? Mamy dosyć mięsa.
Nie wiem, ja mam dość krzywej.
Wymierzony.
Tak jak ostatnio.
Ty masz jakiś fetysz z tą dziurą, kurwa.
Lubię dziury.
Wszelkiego rodzaju, to jest kopalnia. Eee, to jest ta minutka. No, już się skończyła.
Dobra, yy, kto ma crafting?
Chcesz?
Czekaj, ja miałem crafting, mam crafting. To buduję wam łódkę.
Au!
Właśnie, Jacob. Masz.
Kurwa, nie wiem, co mam wyjebać. Kija wyjebie.
O, to nie wiem, Maniek. Strzelać będziemy.
Ej, to poczekajcie, może do łazienki skoczę.
Chcesz strzelać do celu?
No.
Tylko nie traf w łódkę. <laughs> To jak mamy? Jest pustynia. No tak.
No co we mnie strzela? Łódkę sobie weź. Ja nie będę wam w kółko łódek robił.
Właśnie, że będziesz. E, kopalnia.
O kurwa, ja pierdolę, chłopaki. Jesteśmy bogaci. <clears throat>
Też na ta kopalnia. Wtedy też ja miałem kopalnię i, i, i mi to nie przyniosło.
Bo ty jesteś, ty sam jesteś potężny.
A sam jest kopalnia.
Czego?
Pies pierdolenia.
Nie wiem. A ja nie wiem, gdzieś się mijam.
Kopę. Gdzie wy jesteście?
No idziemy dalej.
Wy poszliście do przodu. Cały czas.
No nie wiem, dopiero.
To już się cofam. O kur...
W czym?
Z niczym.
W rozwoju.
Z... To, to, to od urodzenia. Już jestem dawno na minusie.
To... Brązowa glina w Jacobackim w realu.
Brąz. O, cholipka.
Czekaj, bo nie mogę skoczyć.
Na styk wpadłem do wody. Bo mi sprintu nie złapał. No co we mnie strzelasz, kurwa? Zajebie cię zaraz. No i mnie zostawili.
Co? O czym ty idziemy w tym samym tempie?
Ale ja musiałem zjeść.
A ja nie widziałem, ty się zatrzymuje. Nie.
Wsiadaj.
No.
Utknąłem. Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale moja postać nagle się zbugowała i była w połowie... W połowie w tym. W połowie w łódce.
Bo ciężki jesteś.
Znaczy wsiadła i nagle, i nagle zaczęła lewitować w łódce, nie? Od kiedy nie ma tego? Od kiedy nie ma
Czego?
deszczu?
Jesteś na pustyni taką.
No ale umiesz ty zrozumieć, że jak grałem jeszcze na starych wersjach, to ja nawet na pustyni miałem deszcz, jak była burza?
To nie wiem, co to chodzi.
Idziemy spać?
Jeszcze jest dzień.
Kurwa, trzepnę zaraz. Ja chcę się podnieść do góry, a ten mi piasek spod dupy podbiera.
Sorry.
Cały czas idziemy.
Chodź spać.
To się połóż na kaktusie.
Kurwa! Nie wierzę! Po prostu kurwa nie wierzę. Piorun we mnie pierdolnął w łóżku. Piorun mnie z łóżka zrzucił.
<laughs> Przyciągasz, nie wiem co.
A niech pelerynki nie dostanie, nie? Bo on założył konto dopiero teraz.
No, no tak.
Chyba że se doda jakimś skinem. Dobra, mesa z dżunglą znowu.
Kakao ktoś z was ma, nie?
Co?
Kakao. Ktoś z was ma.
Ja mam.
Okej.
Makłowicz ma.